Jestem Joshua i mam 24 lata.
Mam na imię Ryszard i mam 85 lat.
Polonia w Ekstraklasie? Jak spadała, miałem 14 lat.
Na własne oczy widziałem dwa Mistrzostwa Polski i dwa Puchary Polski wygraną przez Polonię.
Oglądanie meczu na siedząco? Może kiedyś. Teraz z emocji nie wytrzymałbym nawet minuty.
Co roku siadam trochę niżej, bo nogi już nie to co kiedyś.
Kocham Warszawę, bo to miasto miliona możliwości.
Kocham Warszawę, bo to miasto nigdy się nie poddaje.
Warszawa znaczy Polonię.
Polonia to znaczy Warszawa.
Jak już iść, to pod prąd. Dzisiaj na biało.
Lubię klasykę i dlatego stawiam na czerń. Duma stolicy od pokoleń na trybunach.
CzescnaK6.